Z tej strony GeoMex, czyli słynny archeolog. Bo wczoraj odkopaliśmy serię GeoGuessrową, to dzisiaj odkopiemy serię quizową. I jak zawsze pamiętajcie, że ja nauczycielem nie jestem, ale mimo wszystko mam nadzieję, że dzisiaj nauczymy się wspólnie czegoś ciekawego. Miłego oglądania! Pierwsze, co mi się wrzuciło w oczy, to odgadnij flagę po fragmencie. Zobaczymy, ile dam radę. Oczywiście link do quizów macie w opisie, także spróbujcie się wraz ze mną, zobaczymy, czy macie większą wiedzę ode mnie. I jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrypcję, jeżeli chcecie takie materiały oglądać, bo pamiętajcie, że jeżeli nie będziecie oglądać, to nie subskrybujcie, bo to bez sensu. Lecimy, mamy tutaj Łotwę, ten kolor rozpoznam wszędzie. Tak samo tutaj Papua Nowa Gwinea oczywiście. Ale to, czy to jest Togo? To jest Togo. To jest na pewno Barbados, tak jest. To jest Czarnogóra, bardzo prosta flaga. To jest Arabia Saudyjska chyba. Tak jest. To jest Namibia. Nie jest to Namibia. O! To co to jest za flaga? Dobra, lećmy na razie dalej. To jest Grenada. Nie? Oj, to teraz pomieszałem. Dobra, lecimy na razie dalej. Kiribati, mamy mało czasu. To jest Tadżykistan, nie Iran oczywiście. To natomiast będzie... Dobra, lećmy na razie tymi, co wiem. To jest Zambia, przepraszam, nie Namibia. Korea Południowa. Na pewno. To będą Malediwy. Tak jest. I to jest jakiś Tuvalu, Nauru, Palau. To któryś z tych krajów, kurde. Albo Vanuatu, nie? To może być też Saint Kitts i New Ilusia? Dobra, nie wiem, nie pamiętam, to już nie będę gadał. I to jest znowu jakaś... To jest chyba Kitts i Nevis, te państwa. Tak mi się wydaje. Nie, jak to było? Nie, kurde, nie Gujana, to jest Grenada. Nie? Jezus Maria, ale mi się flagi zapomniały, masakra. Dobra, ale to jest też jakiś kraj w Karaibach i to samo to. A nie, czekaj, to jest Dominika po prostu. Tak, Dominika, okej. To mamy jakiś kraj pokroju Oman może? Tak jest, to jest Oman, czyli brakuje tego i tego. Mało czasu mam. To jest na pewno jakiś Saint Kitts i Lucia, nie. Kitts i Nevis, jakoś tak. To jest Afryka. Kurde, to może być Namibia? Nie, Namibię pisałem. Co to jest za kraj, który mi się ciągle z Namibią kojarzy? Nie mam pojęcia. Gambia, nie Namibia. A to jest Fidżi, okej. Saint Vincent i Grenady, okej. Nie Kitts i Nevis, to jest Vincent i Grenady, okej. To były bardzo ciężkie flagi, tak szczerze wam powiem. Wszystkie państwa kończące się na literkę O. Prawdopodobnie robiłem to już kiedyś na TikToku, ale kompletnie nie pamiętam. Zobaczmy sobie, jak teraz dam radę. Togo będzie na pewno. Kosowo to wiem na bank. Co tam jest jeszcze? Jest San Marino, bo tutaj mamy <clears throat> chyba malutką podpowiedź. Dobra. Ale teraz Kosowo, San Marino, Polsko nie, no Polska tutaj nie jest. Liechtenstein, Luksemburg, Malta, pewnie jakiś taki mniejszy kraj, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, Ameryka Północna, co tam mamy? Stany Zjednoczone, Meksyk, Kanada, Belize, Gwatemala, Dominika, Dominikana, Haiti, Kuba, o kurde, Kostaryka, Panama, Honduras, Nikaragua. Ty, jakie tam jest państwo z końcówką O? Czekajcie, ty, to musi być jakiś wysparski. Jamajka jeszcze jest, no ale Jamajka nie. Saint Kitts i Nevis, Saint Lucia znowu, Grenada. Ej, masakra, nie wiem, jakie tam jest państwo z końcówką O. Jeszcze Afryka, Lesotho tutaj pewnie będzie. To na 100%. Lesotho, tak się pisze, okej. Mamy Lesotho, Kongo. Musi tutaj być Kongo, okej. Co tam jeszcze jest? Togo, Kongo, Lesotho, Angola, nie, Benin. A, na pewno jeszcze Maroko, propos Afryki, to sobie przypomniałem. Jeszcze jeden w Afryce i w Europie. Dobra, ty, ja przelecę sobie w głowie wszystkie państwa Europy, bo to będzie wstyd nie znać. A, oczywiście, dobra, Monako, już mam. Mamy całą Europę. Jeszcze jedno państwo w Afryce i w Ameryce Północnej. Co to jest w tej Ameryce Północnej? Nie daje mi to spokoju, ale nie mogę sobie teraz za chorobę przypomnieć. Dobra, masakra, nie wiem, zapomniałem. Zobaczmy, co tutaj po prostu było. Burkina Faso, okej, Trinidad, spoko, bardzo ciekawy quiz. Wydaje mi się, że kiedyś go już robiłem, wręcz jestem pewny, ale nie pamiętałem niektórych odpowiedzi. Tego quizu na 1 000 000% nie robiłem. Wszystkie państwa zaczynające się na ma. To będzie bardzo ciekawe. Majorka. Dobra, ale tak poważnie, Malediwy na pewno będą, Madagaskar jest. Ma. Co tutaj mamy jeszcze na ma? Ma. Majorka, no teraz mam w głowie Majorka. Mauritius tutaj musi być na 100%. Malawi pewnie będzie, tak jest. Mascarpone. Mauritius już wpisałem, ma. Malezja oczywiście, dobra, Malezję tutaj mamy. Już w Europie jest jakieś państwo, nie Mołdawia. Jakie jest państwo na M? Nie Czarnogóra, Montenegro. Nie Mołdawia, jakie jest jeszcze państwo na M w Europie? Czekajcie, Polska nie, żeby się nie skompromitował. Malta, dobra, mamy. Mam Europę również. A jeszcze jedno jest w Europie, dobra, bo tutaj są dwa. To mamy Maltę. I co jest jeszcze takiego w Portugalii? W Europie. Irlandia nie, Wielka Brytania, Islandia, Norwegia, Szwecja. Kurde, Łotwa, Litwa, Estonia, Białoruś. O kurcze, to może nie być takie łatwe w sumie. Jakie jest jeszcze jedno w państwo? Monako nie, bo jest MO. Watykan tam jest, San Marino to również nie. Generalnie problemem tych quizów jest taki, że jest strasznie mało czasu i po prostu niektórzy słabo reagują na to, jeżeli robią coś pod presją właśnie tego. Czekajcie, ale to państwo w Europie nie da mi spokoju. Węgry, Czechy, Słowacja, Słowenia tam jest na dole, Chorwacja.
Kosowo, jakieś Bośnia, no to nie. To chyba nie jest w ogóle kraj bałkański. Ty, ale teraz wstyd, nie pamiętam państwa w Europie, które zaczyna się na Ma. Czekajcie, to nie jest jakiś obvious koło nas? Niemcy, no nie no. Czechy, Słowacja, to też nie. Kurde, jakiś obvious, w Afryce też na pewno. Za mało czasu jest, serio, bo po prostu. A, jeszcze jest Mali i Mauretania. Nie zdążyłem. Maroko i Macedonia Północna, czyli jednak w tamtych rejonach Bałkanów. Przypomniałem sobie w ostatniej chwili Mali i od razu wiedziałem, że obok leży Mauretania, ale już nie zdążyłem. I tutaj też jest Maroko, ale Macedonia, wow, no to wstyd. Kurde, zapomniałem w ogóle o Macedonii, ale bardzo fajny quiz. Miasta wypoczynkowe według państwa. Nazwij kraje, w których można znaleźć podane miasta wypoczynkowe. Lecimy. Cannes to będzie Francja w rzeczy samej. Soczi to jest samo południe Rosji, już leżące praktycznie tam na granicy z Gruzinami. Aspen. Aspen to nie jest Norwegia. Nie jest Norwegia, a myślałem, że może Dania. Nie, to nie jest jakieś właśnie państwo nordyckie? Może Szwecja jakaś, Islandia? Oj, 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 to nie wiem, gdzie leży Aspen. Może Belgia w tak... Nie? Okej, dobra, to nie będę strzelał, nie wiem. Ibiza to oczywiście Hiszpania. Montego Bay. Kojarzy mi się to z jakąś Kanadą albo Stanami Zjednoczonymi. Ale nie, może Australia w takim razie, albo Nowa Zelandia. Nie? RPA też nie, dobra, to nie będę strzelał. Whistle. Spa. Spa to w hotelu. O kurde, powiem wam, że myślałem, że to będzie łatwiejsze. Bali to na pewno Indonezja będzie. Brighton to oczywiście UK, Wielka Brytania musi tutaj być. Cabo San Lucas, jakieś państwo w Ameryce Południowej. Mamy Jałtę. Ty, konferencja w Jałcie. Gdzie ona się w sumie odbywała? Jałta to jakie to jest państwo? Czekajcie, Jacek Kaczmarski śpiewał o Jałcie. Wręcz wysiedlono stąd Tatarów, gdzie na świat wyrok zapaść ma. To jest Gruzja jakaś? Nie, Ukraina jest Jałta na Ukrainie, okej, dobra. Czyli na Ukrainie jest Jałta albo slash Rosja. Davos to są na pewno Filipiny. To na pewno wiem. Nie no, Filipiny. Stop. Davos nie znajduje się na środku. Nie no, czekajcie, czy ja jestem już jakiś powalony? Filipiny? Czekajcie, jest jakieś miasto w Filipinach, nie nazywa się Davos? Filipiny. To teraz może pomyliłem z czymś, ale pierwsze co w głowie mam Davos. Phuket. Phuket to miasto, gdzie jest słynne Trans TV. <laughs> Dobra, Tajlandia rzeczy samej. Capri. Capri, dobrze, że bez literki O końcowej, bo tak to Baden-Baden. Antalya to jest na pewno Turcja, to milion procent.
Santorini to jest Grecja. Dubrownik to jest Chorwacja. Oj, ale powiem wam, że bardzo słabo. Na ten moment idzie mi naprawdę fatalnie. Nie mogę przeżyć tego Davos. Jest na pewno na Filipinach jakieś miasto o tej nazwie. Cabo San Lucas. Brzmi totalnie jak, nie wiem, jakaś Argentyna, Brazylia może. Nie, nie Brazylia. Albo Hiszpania, Portugalia. To na pewno jest jakiś hiszpańskojęzyczny. Meksyk może. Jest Meksyk, okej. Ale to troszeczkę już był strzał, jak widzieliście. Whistler, Spa, no to tu może będzie jakieś USA, Kanada, nie? Bo tu też angielskie nazwy są. Kanada to jest to miasteczko, to nie wiedziałem. To tu może być Australia albo Nowa Zelandia w Spa. Też nie ma. No dobra, ciekawe, bardzo ciekawe. Sharm El Sheikh. Czy to jest jakaś Arabia Saudyjska? Nie, może Zjednoczone Emiraty Arabskie. To na pewno gdzieś w tych regionach, jakieś Oman, Jemen. Nie, to też nie jest to. No dobra, powiem wam tak, poszło mi naprawdę słabo, bo tutaj już nie chcę dalej strzelać. Ciekawi mnie o to. To byłem pewny, że to są Filipiny. Nie wiem, czy jakiś błąd. Davos, czyli teraz kompletnie z czymś innym mylę. Davos. Dobra, sprawdźmy. Nie kompromitujmy się już więcej, moi drodzy. Szwajcaria to Davos. Jak się nazywało to miasto? Davao! Kurde, ale mi się teraz pomieszało. To nie Davos, tylko Davao mi chodziło. Ojej, no to widzowie teraz masakra. No tak, i by się zgadzało wszystko. Davao, a nie Davos. No dobra, niestety, jest jak jest. Aspen to Stany Zjednoczone, Jamajka, Belgia Spa, okej, tutaj Szwajcaria wiemy, Capri Włochy, no dobra, jak Capricciosa pizza. Baden-Baden Niemcy, Egipt, spoko, Brazylia tutaj i Urugwaj, no tego bym nie wiedział. Jaki tu jest średni wynik? 10, więc mamy tylko troszeczkę lepszy, ale szczerze, tutaj troszeczkę powinienem nadrobić. No i czas na tytuł tego odcinka, mianowicie dziwne flagi i jedne z najtrudniejszych, jakie podobno mogą być. I tutaj praktycznie nie będę wiedział pewnie żadnej, więc to będzie kompromitacja. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Dobra, lecimy. Mamy tutaj 7 minut i 12 flag. Pierwsza z nich wygląda jak, ja nie wiem, jakaś flaga związana z kółkiem malarstwa. Dosłownie tak wygląda. Nie mam bladego pojęcia. To wygląda trochę jak jakaś polska flaga miasta katolickiego, chociaż trzy baszty trochę wyglądają tutaj jak te, nie wiem, z Hiszpanii czy Portugalii, ale absolutnie pojęcia nie wiem, co to jest. Z takich rzeczy, które wiem, to wygląda jak Indonezja, ale pewnie nie jest ani nie Maroko, tylko Monako. No nie, o kurde, to nie jest ani to, ani to. No dobra, lećmy dalej na razie. Kolejne jakieś baszty.
Co my tutaj mamy? City Couch. Mamy ryż, miskę z ryżem, taczkę jakąś i tu nie widać, co jest napisane. To wygląda jak jakiś kraj afrykański, przynajmniej takie ma kolory. To jest ciekawa flaga i tą flagę wiem, bo to jest flaga Berlina, moi drodzy. To jest chyba w ogóle jedna, jedyna, którą praktycznie tutaj kojarzę z tego zestawienia. To jest flaga Monako, Indonezja. No kurde, jak nie? Przecież to dosłownie tak wygląda. Wiem kiedyś, że był odcinek u Grafa, gdzie podobny symbol oznaczał Florencję, ale teraz to nie jest Florencja. Ale trochę taki ma vibe jakiś francusko-włoski. Wiem jedno, wiem co to jest za flaga i pozdrawiam Grafa, bo kiedyś właśnie nagrywał odcinek Rzadkie Flagi i tam ta flaga wystąpiła, więc tylko dzięki odcinkowi, który nagrał, wiem co to jest właśnie za państwo, a właściwie nie państwo, bo miasto, jest to Moskwa, więc tutaj będziemy mieli dzięki temu kolejny punkt, że kiedyś odcinek oglądałem. Dobra, lećmy dalej. Co tutaj mamy? Filipinas. Czy to są Filipiny po prostu? Nie, może jakiś Cebu City? <laughs> Dawaj, Davao. <laughs> Nie ma. Manila może. Jest Manila, okej. To troszeczkę zgadłem. Kolejne państwo. O, nie wiem, co to oznacza. Harfa, złota harfa. Złota harfa jest chyba jednym z symboli Grecji. Nie, ale na pewno wiem, że jest też symbolem Irlandii. Też to nie jest Irlandia. Kurde. Byłem pewny, że to może być Irlandia. Wiem, że na pewno złota harfa chyba widnieje na godle Irlandii, ale no niestety tu o to nie chodzi. Co tutaj mamy? Jakiś domek i wielką górę. To wygląda jak, nie wiem, jakaś flaga Grenlandii stara, przysięgam, ale to nie może być Grenlandia. Masakra, bardzo ciężki quiz. Nawet nie wiem, co tutaj mógłbym strzelać, lecić jakimiś miastami i tak dalej, kompromitować się. Przynajmniej wiem, że widz miał rację, że to będzie najcięższy quiz z flagami, jaki robiłem. Chyba bez sensu, trzy baszty. To mi się ten klucz kojarzy z Watykanem, ale no nie, no way, że to będzie Watykan. To jakaś Gwinea może, Gwinea Równikowa, Gwinea Bissau, jakaś stara flaga, no nie, no może jakiegoś miasta, ale raczej nie znam miast Gwinei Bissau. Dobra, szczerze wam powiem tak, poddajmy się, bo takie strzelanie, kompromitowanie się jest totalnie bez sensu. I tak absolutnie nie zgadnę. Go, poddajemy się, zobaczmy, co to było. To był Seul, moi drodzy, okej. Czyli Seul, no dobra, nie zgadł, nie ma opcji. Hawana. To już w ogóle, nigdy w życiu bym nie pomyślał o Hawanie tutaj.
Iwano-Frankiwsk. Na pewno bym zgadł. Ulan Bator! O! To Ulan Bator, stolica Mongolii? W życiu. Casablanca, okej. Wiedeń ma taką flagę jak Monako i Indonezja. Okej, Lille! Mówiłem, że to jakieś terytoria Francji, czyli by się zgadzało. Manila. Dublin. Dublin! Jezu, ja pisałem Irlandia! No nie, ale widzicie, miałem rację. Złota harfa to jeden z symboli Irlandii, czyli stolicę chodziło tego kraju. Dublin, oj! Tu moralny punkt, ok? 4 powinienem mieć. I Nuk. Nuk. Nie, wiecie co? Masakra ze mną, sorry, nie kontaktuję. Nuk to też miasto w Grenlandii. Czyli gdybym troszeczkę pomyślał i zaczął wpisywać te miasta, to bym miał 2 dodatkowe punkty. Średni wynik to 2, ja miałbym 5. To już byłoby naprawdę nieźle, ale dałem ciała na koniec.